Dzisiaj mamy do przedstawienia sztucery myśliwskie hiszpańskiej marki Bergara. Mamy parę fajnych, ciekawych modeli, zaczynając od sztucerów łamanych jednostrzałowych, model B A trzynaście, sztucer jednostrzałowy, łamany, zakończony gwintem na końcu lufy zintegrowaną szyną Picatinny z chwytem Townhall w osadzie syntetycznej. Drugim takim najbardziej popularnym modelem model Extreme na zamku czterotaktowym z wypinanym magazynkiem, lufa dwudziestocalowa zakończona gwintem w fajnym, y, kamuflażu. I najbardziej popularne modele, model B A czternaście wersja Timber w osadzie drewnianej z baką Monte Carlo na lufie dwadzieścia dwa cale zakończona również gwintem. To jest pierwsza dostawa sztucerów marki Bergara w kalibrze, e, dwieście dwadzieścia trzy. Magazynek w przeciwieństwie do poprzednich modeli jest uchylny i ten sam model w osadzie syntetycznej w zielonym kolorze. Marka Bergara również robi karabiny długodystansowe, e, model H M R, e, w kalibrze trzysta osiem na lufie dwudziestoczterocalowej, zakończona gwintem, lufa gruba dwadzieścia dwa milimetry, wypinany magazynek, kolba z regulowaną baką i z chwytem pistoletowym.